Witam ponownie. W poprzednim odcinku poznaliśmy naszych dwóch bohaterów. Weszliśmy na tą beczkę z wodą, tak? Na tą wieżyczkę. Rozejrzeliśmy się po okolicy, zobaczyliśmy masę zombiaków. Miejsca, które powinniśmy zwiedzić. I usłyszeliśmy strzały. Jesteśmy tu. Strzały dochodziły stąd. Co jeszcze się dowiedzieliśmy? Dowiedzieliśmy się, że nazywamy się Marcus Campbell, a nasz kolega to jest Ed Jones. Poznaliśmy także Thomasa Ritter. To był człowiek w tutejszej chatce leśników. Jest tam także Wendell Higgins i chora Sheila Braxton. Mamy za zadanie. O, to zrobiliśmy. Rozejrzeliśmy się dookoła. Mamy za zadanie rozejrzeć się po okolicy właśnie i spróbować znaleźć innych ludzi, którzy przeżyli. Jak widzimy, walczymy jakąś gałęzią, która jest już uszkodzona. Niedługo się rozwali, ale mamy także... Co to jest? Pałka jakaś. Najważniejszą cechą broni, jaką znajdujemy w tej grze, no są różne ważne, ale to jest chyba najważniejsze, to jest jej wytrzymałość. Nie ma czegoś takiego jak siła broni. Siła broni wynika z umiejętności atakującego.
A więc ta wytrzymałość tej pałki jest bardzo niska. Najmniejsza. A to już niedługo ulegnie zniszczeniu. A także jest waga. No ale idźmy dalej. Przecież musimy ratować świat. O, znowu widzimy jakiegoś zombiaka. Aha, od jednego ciosu rozwalił mu się mózg. Właśnie. Ładnie, Ed. Pięknie, Ed. Ed bardzo dobrze walczy. Jedyną, jak widzimy, jedynym sposobem, żeby pokonać zombiaki, na razie jedynym, jest niestety dorwać mu się do mózgu i go rozwalić. Bo ich ciało jest zakażone jakoś, ciało tych nieszczęśników jest zakażone jakąś chorobą? Czy jakimś wirusem, albo nie wiadomo. Nie wiadomo, co to jest. No, biegniemy ratować. Biegniemy na miejsce podejrzanych strzałów. Ktoś chyba się broni przed zombiakami, prawda? O, namiot. Może go zwiedzimy? Ale nie ma w nim nic. Znowu strzały. Skaczemy. Uuuu. Zażyjemy sobie jednego painkillera, bo coś się tam dzieje.
Incoming!
O rany. Zombiaki. Ed, pomóż. Jakaś kobieta walczy z zombiakami.
Those things are disgusting.
Idą.
Incoming!
Idą. Ed, chodź.
Holy shit, are you okay?
You mean aside from being lost in the woods, attacked by psychopaths, and watching two of my best friends die? Yeah, I'm peachy.
Sorry I asked.
So, is it this bad everywhere?
Man, I hope not. We got some survivors back at the ranger station that seem to know what's going on, but we didn't have time for orientation.
Well then, let's get the hell back there.
Love the idea, but we got kinda volunteered to check a couple other places for survivors first.
Just think of it as payback for the time that you volunteered us for the running of the bulls in Pamplona.
Okay then. You want to take point, or should I?
Okej, a więc znaleźliśmy Maya Torres. Jej przyjaciele nie żyją. Zostali pokąsani przez zombiaki prawdopodobnie. Ale Maya Torres przyłączyła się do nas. Na dodatek Maya Torres jest żołnierzem. No, jest wyszkolona w strzelaniu i w walczeniu wręcz. Z chęcią witamy ją w naszej kompanii. I wracamy. Wszędzie tu widać skażenie zombiazmem. Czyli wszędzie są zombie. Skąd wzięły się te zombie? Porozmawialiśmy z Mają Torres. Powiedzieliśmy, że jest coś takiego jak Ranger Station i że chcemy tam wrócić. Ale Ed bardzo mądrze powiedział, że przecież obiecaliśmy, że przebadamy wszystkie domki w okolicy. No to idziemy je jeszcze zbadać. O. No, troszkę może... O, jest zombiak. Tu chyba też coś słyszałem. Tu się schował za kamieniem. No, Ed dorwał mu się do mózgu. Uuu, ale dostał. Dobra. Przeszukujemy namioty. Może jest jeszcze jakiś ocalały człowiek. Lub może uda się nam coś znaleźć w nich. Uj, coś tam jest.
I'm not alone here.
Dobić. O, idzie jeszcze jeden. Uuu. Wygrany zespół.
All quiet here.
Przeszukujemy.
I znaleźliśmy duży plecak. Bierzemy go.
Nice.
Rewolwer. I rację świetlną. Od razu zakładamy plecak. Mamy dwa pola. No ten mały plecaczek to po prostu zniszczymy. Wyrzucimy go. Nie chcemy jakichś małych plecaczków. Posiadamy teraz już gun i 6 naboi. Idziemy dalej. Ale gdzie? Tu nie ma nic, tu nie ma nic, to pójdziemy tu. Do miejsca od publicznego odpoczynku. Idzie zombiak. Ale się... Uuu, Maja walczy z toporem. Szybko nam poszło. Dosyć ładny, słoneczny dzień dzisiaj. Gdyby nie ta plaga zombiaków, która zaległa chyba, nie wiem, czy to jest wyspa, czy to jest dolina. Chyba dolina. Wydaje się, że oni są wszędzie. O, tutaj coś jest. Jest tutaj. Dwóch nawet. Dobić, dobić. O. Ale wyskoczył.
That's not good.
Ups, złamało mi się narzędzie walki. No weźmiemy drugę. Mówiłem, że wytrzymałość jest ważna. Jest tutaj! Ale nam skoczył z tyłu. Dobra.
You want to know what worries me? They're setting up an infirmary in there. Like, why aren't they taking these people to a hospital or something?
I don't know, man. Whole situation's pretty messed up.
You think? What's next? Razor wire and guard towers?
That's not a bad idea, actually. We need to make things safer around here.
Znowu zombiaki. Dlaczego ci wszyscy ludzie nie są w szpitalu? Nie mamy pojęcia dlaczego.
Cisza, spokój. Nic. To idziemy dalej. Ups, coś słyszałem. A, Maja skoczyła przez mur.
All quiet here.
Cisza, spokój, ale można przeszukać półki.
I'm lucky they didn't hear that.
Lekarstwa. Zrobiliśmy trochę hałasu. No i znowu lekarstwa.
So much for doing it the quiet way.
Ups. Wszystko, tak? Idziemy dalej. O! Dwóch zombiaków. Uuu, ugryzł mnie. A jeden mnie ugryzł. Z tyłu chodzą, z przodu chodzą. A, tu już byliśmy. Sprawdzimy, gdzie dalej. Tu. Tu są jakieś trzy domki. Ale ja tych domków nie widziałem z wieży, bo one są nieoznaczone. No ale mimo to je zbadamy. Idzie. Wow. Dostał prosto w łeb. Musimy trochę odpocząć. Słychać je. Idziemy tutaj. Są. Atakują. Na nich. Tu. Dobra. Jeszcze są w tym domku.
No. Wychodzić, wstrętne zombiaki. Czają się za drzwiami. Ugryzł mnie znowu, no. Rozwalić mu łeb. <laughs> Nic. W tym domku nic nie ma, no. Idziemy zobaczyć do drugiego domku.
I'm not alone.
Jest. Oj. Muszę zażyć lekarstwo. Znowu mnie ugryzł. O, na szczęście znalazłem tabletki. Coś tu słychać. U, mamy. Następny. Kij.
I'm lucky they didn't hear that.
No, tu było sporo w tym domku różnych rzeczy fajnych. Idziemy sprawdzić następne domki. Coś słyszę. To jest zombiak. Strzelimy mu w bańkę. O, dobra. Jeszcze zostały dwa domki do sprawdzenia, tak? No, chyba jeden tylko. Ten. O, tu jest. Braćko.
I'm not alone.
Pusto. Chyba już tu byliśmy. Moje, nie w celowaniu. Okej. I tu na razie kończymy. No, do widzenia.